Witam Was po raz kolejny na kanale Bez Pretekstu. Nazywam się Rafał Adamski i dziś chciałbym się z Wami podzielić moimi wrażeniami o Apple Watch, bo tak, miałem już swoje pierwsze piętnaście minut, gdzie mogłem tym zegarkiem się pobawić, mogłem go przymierzyć i zobaczyć, jak to działa. Więc tak jak wspomniałem, przede wszystkim, aby móc zegarkiem się pobawić, trzeba było umówić wizytę i trzeba było to zrobić dość szybko. Sloty były piętnastominutowe i nie rozeszły się tak szybko, jakbym się tego spodziewał. Może dlatego, że niezbyt dużo osób było świadomych tego, że, że taka opcja istnieje i że można tak zrobić. Mnie na szczęście udało się dorwać jedną wizytę, jeden slot wczoraj. Porobiłem troszeczkę materiałów i chcę się z Wami nimi podzielić. Więc jak tylko wszedłem do Apple Store, pierwsze co mnie uderzyło to nowa gablota, to znaczy stoły, na których zazwyczaj stoją telefony i komputery znanej sadowniczej firmy, zostały troszeczkę zmodyfikowane. W samym środku stołu znajduje się jakby wbudowana gablotka przeszklona i tam są wyłożone różne modele Apple Watch. Począwszy od najtańszego Apple Watch Sport, poprzez Apple Watch, a także na Apple Watch Edition pozłacane dziewiętnastokaratowym złotem też tam były i bardzo przyjemnie się na nie patrzało. Niestety nie mogłem ich przymierzyć, a chciałbym. Sama sprzedaż delikatnie się różni. Tak jak mówię, miałem ten slot piętnastominutowy, gdzie specjalnie przetrenowany konsultant stał przy mnie, wyczyścił zegarek i bransoletę przed podaniem ich, pomógł w założeniu zegarka, a także zaczął opowiadać w superlatywach o super zegarku, jakim niewątpliwie jest Apple Watch. Niestety zegarki działały tylko w trybie demo. Te zegarki, które mogliśmy poprzymierzać, działały tylko i wyłącznie w trybie demo. Niestety, bo no nie mogłem się nim osobiście pobawić w tym momencie, mając go na dłoni. Ale z drugiej strony dobrze, ze względu na to, że były tam zaprogramowane swego rodzaju notyfikacje, więc miałem możliwość odczucia, jak będzie to wyglądało w prawdziwym życiu, te wszystkie przychodzące notyfikacje i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie pierwsze, co rzuciło się w oczy, to jakość wykonania. Apple Watch jest naprawdę bardzo dobrze wykonany. Świetnie leży na nadgarstku. Paski silikonowe nie są tak tandetne, jak się tego obawiałem, a wersja stalowa wygląda naprawdę atrakcyjnie. No a wersja aluminiowa, ta, którą ja zamówiłem, srebrna, wygląda lepiej niż na zdjęciach.
Niestety gorzej prezentują się paski skórzane. Wydaje mi się, że są troszeczkę gorszej jakości niż te oferowane w normalnych zegarkach. Co przy cenie, jaką sobie Apple za nie żąda, jest według mnie no niedopuszczalne. Jeśli chodzi o oprogramowanie, to jest znacznie gorzej. Wszystko wydaje się mało przemyślane. Zbyt dużo przycisków, koronka do przewijania plus przyciskania, osobny przycisk do ulubionych kontaktów, force touch, no i oczywiście gesty, które można wykonać na tym dotykowym ekranie. Jest to, to wszystko jest bardzo zagmatwane i mało intuicyjne dla nowego użytkownika. Zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę średnią długość interakcji, to mamy problem, bo może się okazać, że dłużej zajmie nam odszukanie wybranego elementu niż to wszystko warte. Apple zdaje sobie sprawę z tego problemu i właśnie dlatego w salonach ustawił interaktywne wersje demonstracyjne zegarka, które wraz z eksploracją nowego gadżetu tłumaczy, do czego służy dane okno na specjalnym wyświetlaczu, który jest zaraz obok zegarka umieszczony. I taką wersją działającą systemu miałem okazję się pobawić. Oczywiście ona też była załadowana różnego rodzaju już gotowymi wiadomościami, co chwilę jakieś wiadomości także przychodziły, ale miałem możliwość zobaczyć, jak płynnie działa menu i niestety nie jest to tak płynnie, jakby tego samo Apple chciało. W przypadku, kiedy na przykład przewijamy powoli tą koronką, jakąś listę i tak dalej, to wszystko jest ok, ładne animacje, płynne i tak dalej. Problem zaczyna się, gdy chcemy przeskoczyć bądź szybko przewinąć listę. Wtedy zaczynamy dostrzegać, jak zegarek od Apple gubi klatki w animacjach. A po raz kolejny, według mnie przy takiej cenie jest to mało ciekawy feature, bo tak by Apple pewnie to nazwało. Miałem okazję pobawić się, potestować wszystkie te aktywne watch face'y, czyli tarcze zegara. Nie jest ich zbyt wiele, ale te, które są, zazwyczaj dają możliwość konfiguracji w ograniczonym stopniu po raz kolejny. Tak, to nie jest tak, że w każdym rogu obok zegara można sobie umieścić co się chce. Nie, tam jest zestaw standardowych takich funkcji, które możemy sobie obrać, więc nie ma takiej swawoli jak w przypadku na przykład Android Wear, gdzie możemy praktycznie tarczę stworzyć sobie sami i sam taką właśnie gotową tarczę sobie tam wstawić do zegarka. Nie ma takiej opcji w przypadku Apple Watch. No weźmy pod uwagę także fakt, że to jest dopiero pierwsza wersja oprogramowania, co zresztą widać. I, I mam nadzieję, że te wszystkie opcje zostaną dodane. Mam nadzieję, że nie z kolejną generacją i nie będzie to ten super ekstra feature, który wyróżni zegarek drugiej generacji od tego z pierwszej, bo, bo znając Apple też takie, <laughs> takie coś może mieć miejsce. No ale pozostaje pewien niedosyt. Głównie dlatego, że Apple miało czas na to, żeby przygotować się, żeby zrobić coś ekstra, a oni, nie wiem, zaprezentowali Apple Watch już w zeszłym roku, na jesień zeszłego roku, tak jakby po prostu chcieli przetestować reakcję, czy ludzie odbiorą nasz zegarek z entuzjazmem, czy raczej nie. Hmm. No i później kazali nam czekać praktycznie pół roku, no i, i nawet teraz, zamawiając w preorderze dziesiątego, mnie akurat się w miarę udało i, i zegarek, jeżeli nie anuluję mojej, em, mojego zamówienia, to zostanie dostarczony przed końcem tego miesiąca. Prawdopodobnie już dwudziestego czwartego. No nie wiem, no nie wiem. Mieli czas, żeby się przygotować, nie zaskoczyli, ale z drugiej strony, no bądźmy szczerzy, bo piszecie, kurczę, poczekam, bo tu jakieś plotki, że Android Wear zacznie współpracować z iOS i tak dalej. Super sprawa, też bym chciał skorzystać na przykład z Motorola Moto trzysta sześćdziesiąt yy, i mojego iPhone'a. Chciałbym, żeby one ze sobą współpracowały, ale jeżeli ja mam żyć plotkami i czekać na przykład kolejne pół roku albo rok na to, aż zegarek Motorola zacznie z tym współpracować, no to to mija się z celem, prawda? Na dzień dzisiejszy użytkownicy urządzeń z iOS na pokładzie nie mają wyjścia. To musi być albo Pebble, czyli zegarek, no nie oszukujmy się, ale delikatnie i dyplomatycznie to nazywając, średnio e, wyglądający, o średnio atrakcyjnej prezencji, e, albo właśnie Apple Watch, który choć nie jest super śliczny, jest bardzo dobrze wykonany i, i działa z iPhone'em. No i najbrzydszy także nie jest. Może, nie wiem, nie wychodzi do przodu, jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni w przypadku Apple, ale no, posiadając iPhone'a nie mamy zbyt dużego wyboru. Albo Apple Watch, albo plastikowy Pebble, bądź Pebble Steel, który także nie należy do najładniejszych. Zobaczymy, to są moje wstępne przemyślenia. Oczywiście recenzje tak nie, także nie są zbyt przychylne, bardzo dyplomatyczne, ale w gruncie rzeczy nie są zbyt przychylne, bo wszyscy oczekiwaliśmy czegoś więcej. Na dzień dzisiejszy mam bardzo mieszane uczucia i istnieje duże prawdopodobieństwo, że mój preorder no, nie odniesie skutku i zostanie anulowany. Zwłaszcza jeżeli moja kobieta się o tym dowie. Tak, i teraz czekam na Wasze przemyślenia. Piszcie w sekcji komentarzy tuż poniżej, także na Twitterach, Facebooku i tak dalej. Ja jestem dostępny, będę odpisywał. Jestem po prostu ciekaw, co Wy o tym sądzicie, zwłaszcza po tym, co teraz zobaczyliście w tym filmiku. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu na kanale Bez Pretekstu. Cześć!